Dzień dobry, przygotujemy teraz eksperyment o nazwie deszcz w słoiku. Będziemy potrzebowali do tego słoika z wodą, pianki do golenia. Jeżeli nie mamy, zamiennikiem za to mogą być ubite białka jajek, niebieska farba, którą rozcieńczymy w wodzie w kubku. Jeżeli możemy również zamiast tego użyć barwnika spożywczego. Rozcieńczamy naszą farbę. Następnie bierzemy naszą piankę do golenia i układamy na wierzchu naszego słoika, po czym wkraplamy nasz deszcz, który będzie przechodził przez piankę do słoika. Jeżeli uznamy, że kolor jest zbyt blady, możemy zawsze dodać więcej farby. I mamy nasz deszcz w słoiku.